Niepełnosprawność nie mówi, jacy jesteśmy. Poznaj nas na fundacjaavalon.pl.
Patrz, pożyczka w jednym palcu w Smartnej da się. W promocji do 30 tysięcy i aż 100 dni na darmowy zwrot. 100% online. Szybko? Da się na smartnej.pl. RRSO 22,12%.
Smartnej.
Serialowy, wyjazdowy, a nawet kosmiczny ból gardła. Każdy ból gardła to neoanginowy ból gardła, bo Neoangin działa na różne jego przyczyny. Tabletki przynoszą szybką ulgę, hamując stan zapalny i rozwój infekcji. A benzydaminy Neoangin działa na ostry ból gardła. Neoangin. Siła, której ból gardła nie zatrzyma. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa i ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Gripex Hot Intense. Działam.
Jak przy takich zabrudzeniach pachnie tak czysto?
Sanytol czyści i eliminuje bakterie, które powodują brzydkie zapachy już po jednym przetarciu. Sanytol eliminuje bakterie i brzydkie zapachy.
Masz szczęście, że to Tucson. Już od 20 lat. Od zawsze intuicyjny w obsłudze. Oferujący nowoczesne technologie. Niezmiennie komfortowy w każdym trybie. Świętuj z nami 30 lat Hyundai'a w Polsce i zrób sobie prezent na wyprzedaży rocznika.
Czy to już ten moment? Tak, w Action już czuć magię świąt. Mamy wszystko, od migoczących lampek po najpiękniejsze bombki i dodatki, które sprawią, że twój stół nabierze świątecznego blasku. Niech zacznie się przedświąteczna radość. Wpadnij do nas po najfajniejsze świąteczne dekoracje w najniższych cenach. Action. Niskie ceny, duży uśmiech.
Dlaczego wiele kobiet nie bada się regularnie?
Bo nie mam żadnych objawów.
Bo nie mam czasu.
Bo boję się diagnozy. Bo wiecie, co mówią? Nie idź do lekarza, bo na pewno coś znajdzie.
Ja też nie miałam objawów. Byłam zajęta, bałam się diagnozy i słyszałam: nie idź do lekarza, bo na pewno coś znajdzie. Znalazł. Na szczęście w porę, bo nowotwór był na wczesnym etapie i dziś jestem zdrowa. Badaj się, by żyć.
Mam plan! Złote misie Haribo!
Czuję jabłko i truskawkę. Sprężynowaty. Niamciu, kocham tę robotę.
Radości dla dzieci i dorosłych.
Styl jest tu. Wygoda jest tu. Wszystko na jesień jest tu. W Pepco. I to w niesamowicie niskich cenach. Odkryj jesienną kolekcję, która wprowadzi przytulny klimat do Twojej codzienności. Pepco. Pokochaj niskie ceny.
Czasem jest tak, że coś za nami chodzi. To mogą być rzeczy, na które warto odkładać. Ale oszczędzając z bankiem BNP Paribas, nie musisz rezygnować z mniejszych przyjemności. A gdy pojawią się nowe marzenia, bez trudu sprawisz, że nabiorą realnych kształtów. Zyskuj 7% potrójnie z bankiem BNP Paribas. BNP Paribas. Bank dobrych decyzji.
Odśwież mieszkanie fantastycznymi ofertami z Jysk. Rabat do 60% na wybrane artykuły do sypialni. Na przykład materac piankowy za 700 zł. Rabat 60%. I pamiętaj, że oferujemy 30-dniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Nie wsiądziesz za mnie na rowerek. Nie przeżyjesz za mnie mojego życia. Ale jeśli jesteś moim bliźniakiem genetycznym, to możesz je uratować.
Zostań dawcą szpiku.
Wejdź na dkms.pl i zamów pakiet rejestracyjny.
Znów tę pianę coś dostanę? Teraz w aplikacji Rossmann.pl miliony złotówek do złapania. Codziennie zdmuchuj pianę i odkrywaj nagrody.
Skąd ta piana, kochanie?
Bawię się w Rossmannie.
Na program zaprasza sponsor. Producent tabletek na uspokojenie Nervosol Tabs.
Sponsorem programu jest producent leków na ostry ból Dexak i Dexak SL.